Cześć, z tej strony Tomek, witam na kanale. Bitcoin w ostatnim czasie co prawda odbija od trzydziestu ośmiu tysięcy pięciuset i koryguje do czterdziestu czterech tysięcy. Czy to będzie koniec tej korekty i czekają nas wzrosty powyżej pięćdziesięciu tysięcy, na co wszyscy hodlerzy czekają, czy może jednak stanie się to, co nam mówi analiza techniczna i będziemy spadać dalej nawet do poniżej trzydziestu tysięcy dolarów. O tym sobie dziś będziemy mówić, a także będzie kilka, kilka informacji na poparcie tej tezy, między innymi przepływy między E T F-ami, między innymi takie rzeczy jak long term versus short term hodlers. Omówimy sobie to, pokażę moje trady, jak tam wygląda mój trade, jak wygląda moja sytuacja i co chcę, planuję w najbliższym czasie. Pamiętajcie, że to co mówię nie jest poradą inwestycyjną. Jeżeli ktoś jest nowy w świecie krypto, to gdzieś tutaj w rogu będzie playlista edukacja, a my przechodzimy prosto do wykresów, które mówią nam, które mówią nam, że co prawda odbiliśmy się do tych czterdziestu, niespełna czterech tysięcy i wszystko wskazuje na to, że jeszcze trochę będzie trendu wzrostowego, ale najważniejsze, co nas tutaj dotyczy, to jest ta linia tego trendu, który zarysował się od października tamtego roku, kiedy to E T F-y zaczęły grzać rynek i ta linia trendu została zachowana aż do momentu, kiedy to dwa dni po wejściu E T F-ów trend się załamał, został przebity dołem i yy, kilka razy już miał lekkie, yy, lekki, lekki retest od spodu. A to, czego oczekujemy teraz, to będzie kolejny duży retest, bo cena spadła poniżej czterdziestu tysięcy pięciuset. To było te kilka poziomów, które tu jeszcze y, trzymały tego bitcoina. Jeżeli on by nie spadł poniżej tego poziomu, tak, tu gdzieś się odbiła, to jeszcze byłby to pozytywny sygnał, bo nie byłoby zarysowanego niższego dołka, tak jak to jest tutaj. A skoro mamy już niższy dołek od tego i tego poprzedniego, to wszystko wskazuje na to, że trend został przełamany w dół. Przełamany w dół, nastąpiło odbicie od trzydzieści osiem tysięcy pięćset i czy traderzy czekają teraz na ponowne przetestowanie tego trendu od dołu. Czy to będzie w tym miejscu, czy może gdzieś wyżej, to już tylko czas pokaże.
Myślę, że będzie gdzieś w najbliższym czasie. Jak widzimy, po drodze jeszcze jest coś takiego jak Fibonacci sześć jeden osiem tutaj, co gdyby zostało osiągnięte, to nie zostałaby jeszcze dotknięta linia trendu, więc możliwe jest, że w najbliższe kilka dni, to jest do siódmego ósmego lutego, będzie nawet dobicie do Fibonacci siedem osiem sześć, aż do tego poziomu, co byłoby świetnym momentem, bo zostałyby dotknięte dwie linie trendu, czyli trend przetestowany od spodu, a do tego, a do tego jeszcze linia Fibonacci sześć osiem siedem w tym samym miejscu zostałaby, zahamowałaby właśnie te wzrosty. Jeżeli to by się stało, no to korekta mogłaby być dużo głębsza. Jak wiemy, nie jest zawsze, jeżeli ktoś myśli, że to jest odbicie rynku, to jest na to bardzo mała szansa. Zazwyczaj odbicie nie jest w kształcie litery V. Jeżeli już miałoby być odbicie i byśmy mieli poszybować powyżej pięćdziesięciu tysięcy, to powinno być gdzieś tutaj jedno odbicie, gdzieś tutaj retest, wyższy dołek i dopiero powrót do wzrostów gdzieś przed halvingiem, który już za niespełna dziewięćdziesiąt dni. Mogłoby mieć coś takiego miejsce. No ale co? Musimy patrzeć na to, co nam rynek mówi. A rynek nam mówi i analiza techniczna, i to, co za chwilę powiem jeszcze poza techniczną analizą, mówi nam, że jednak większa szansa jest na spadki. Po czymś takim od dwudziestu pięciu tysięcy do czterdziestu ośmiu jest to bardzo prawdopodobne, że będzie to jeszcze większa korekta niż teraz. No teraz sobie przejdźmy do E T F-ów, bo no wszyscy twierdzimy jednak, że E T F-y to jest coś, co dalej grzeje rynek, bo E T F-y już powstały, E T F-y już handlują, do E T F-ów wpływają pieniądze, tam są gracze, którzy będą kupować bitcoina, muszą go kupić, a coraz mniej bitcoinów będzie wypuszczanych na rynek. No to sobie zobaczmy. Mamy tutaj przepływy między E T F-ami bitcoinowymi. I nie jest tajemnicą, że z E T F-u G B T C, tego Grayscale'a, odpływają pieniądze i wpływają głównie na te E T F-y, czyli są przepływy między tymi, tymi funduszami, dlatego że Grayscale ma najwyższą prowizję, to jest ponad jeden procent, a te inne E T F mają niższe, więc traderzy stwierdzili, ci, którzy tam trzymają na tym Grayscale'u, że jednak sobie przerzucą to na E T F, który będzie im naliczał niższą opłatę, a do tego jeszcze skorzystają na czymś takim jak podatek, bo jeżeli teraz sprzedadzą, to wykażą straty na tym E T F-ie Grayscale'a, co dzięki czemu zapłacą niższy podatek, więc widzimy te przepływy.
napływają do innych E T F-ów, ale od dwudziestego drugiego stycznia te przepływy są coraz mniejsze. Tu mamy wpływy, tak? Z drugiej strony to są u góry, czyli to co powyżej zera to jest zero. Powyżej zera są wpływy do tych y, innych funduszy. Wpływy zarówno z Grayscale, jak i z innych źródeł są cały czas malejące. Tutaj w ostatnim czasie dwudziestego dziewiątego one zyskały nieco większy y, wpływ, ale jak widzimy, zainteresowanie tymi E T F-ami tutaj spadło. Spadło, a wzrosło dopiero dwudziestego dziewiątego i dalej ze względu na to odbicie, o którym mówiłem właśnie yy, po dwudziestym siódmym. dwudziestym siódmym to tutaj mieliśmy, tutaj mieliśmy, gdzie ja to mam? Tutaj mieliśmy dwudziesty siódmy zamknięcie rynku, to jest sobota, Bitcoin odbił i mamy przez to właśnie napływ po yy, tym weekendzie, czyli od poniedziałku mamy napływ do tych E T F-ów. Więc jeżeli cena urosła trochę, to napływ nastąpił, ale ogólnie trend jest spadkowy napływu do tych E T F-ów. Zobaczmy sobie teraz, jak wygląda sytuacja na, to jest long term hodlers, hodlers, niech będzie hodlers, hodlers supply in loss, czyli ile, ilu tych długoterminowych inwestorów jest na stracie, wykazuje stracie, stratę. I zobaczmy, tutaj jest przekroczenie czterdziestu tysięcy dolarów. Mamy dwadzieścia ka, tu jest około czterdzieści ka, a ta żółta, y, złota linia to są ci długoterminowi gracze, czyli portfele powyżej stu pięćdziesięciu pięciu dni, które trzymają bitcoina. One wykazały mniejszą stratę, czyli z dwóch przecinek osiem miliona portfeli ta ilość spadła do miliona, do około miliona portfeli na stracie. To znaczy, że powyżej czterdziestu ka oni już nie są na stracie, więc oni kupili po około czterdzieści tysięcy, skoro już poniżej tego, powyżej tej ceny, tej czarnej, to jest cena bitcoina, ich strata już nie, nie istnieje, są na, na plusie, są w zysku. I zobaczmy, jak cena bitcoina spadła na chwilę poniżej czterdziestu ka, oni znowu byli, niektórzy z nich, w stracie. Więc są to ci długoterminowi gracze, którzy kupili w poprzedniej hossie po czterdzieści tysięcy, bo w poprzedniej hossie by Bitcoin osiągnął cenę czterdzieści tysięcy i wyższą, a po pęknięciu bańki już tej ceny nie osiągnął aż do teraz. Więc są to gracze z poprzedniej hossy, powyżej stu pięćdziesięciu pięciu dni. A teraz spójrzmy na short term hodler supply in loss, czyli strata krótkoterminowych inwestorów. Od momentu wypuszczenia E T F-u, czyli od tych spadków z czterdziestu dziewięciu niespełna tysięcy, zaczęły się spadki, prawda? Mieliśmy ogromny wzrost krótkoterminowych graczy na stracie. Krótkoterminowych, czyli poniżej stu pięćdziesięciu dni na swoim portfelu. Te portfele, wzrosła ilość ich od prawie że zera do ponad milion dwieście. Milion dwieście portfeli na stracie.
Od początku E T F. O czym to świadczy? Że ci ludzie kupili na górce. Kupili na górce, są to nowi inwestorzy, którzy usłyszeli, że Bitcoin wchodzi na giełdę. Taki słyszałem głos od moich znajomych, bo gdzieś tam usłyszeli, co nie są w temacie, że Bitcoin wchodzi na giełdę, czyli nie wiedzieli dokładnie, czym jest E T F, ale może trzeba kupić. I zaczęli właśnie kupować pod to wydarzenie, kiedy E T F został wypuszczony. Lub kawałek wcześniej, kilka dni wcześniej zaczęli to kupować. I oni są teraz na stracie. A jak zachowuje się taki młody inwestor, taki, taki niedoświadczony? No oczywiście sprzedaje, sprzedaje jak ma stratę i bardzo możliwe, że to właśnie oni zbijają cenę Bitcoina, przez to mamy takie spadki poniżej czterdziestu tysięcy, to już jest odbicie, tylko to jeszcze nam dane on-chain nie wykazały w tym krótkim wykresie. To sobie zobaczmy jeszcze takiego tweeta Michaela Van, Van Popa, on jest, on jest C E O, founder M N Trading Consultancy. Jeżeli tutaj, if you were as confident, jeżeli czułeś się tak pewny podczas wypuszczenia E T F-u, by go kupić, czyli Bitcoina, to tym, then you should, czyli tym razem, tym bardziej powinieneś być zainteresowany kupnem Bitcoina, jeżeli on spada. No taka jest, taka jest prawda, że jeżeli wierzysz w fundamenty, no to bardziej powinieneś być zainteresowany kupnem, kiedy jest promocja, kiedy masz, kiedy masz przecenę Bitcoina. Tylko powiedzmy sobie, czy tak się zachowują nowi inwestorzy? Czy oni są przekonani co do fundamentów Bitcoina, czy może kupili Bitcoina, bo usłyszeli, że wychodzi jakiś E T F, co nie do końca wiedzą, czym jest E T F i słyszeli, że to będzie teraz rosło. To taka mała dygresja. Jak się może zachować nowy, właśnie nowy inwestor i jak to wygląda na danych on-chain. Na koniec jeszcze mój trade. Ja dzisiaj, dzisiaj rano zwiększyłem swoją dźwignię do dwa i pół. Zwiększyłem oczywiście, jak tutaj byliśmy na... Yy, czy tu mamy wzrosty? O, w tym momencie rano, mogłem oczywiście wieczorem, ale, ale spałem, więc dzisiaj trzydziesty pierwszy, tak, dzisiaj. Chciałem jeszcze wczoraj to robić, ale stwierdziłem, że myślałem, że jeszcze w tym dniu wczorajszym wieczorem pójdzie wyżej. Poszło dzisiaj yy, mały spadek, więc w tym momencie, o tutaj, zwiększyłem swoją dźwignię z dwa do dwa i pół. Mimo że teraz są wzrosty i jeszcze tych wzrostów oczekuję, to jest to dalej kupienie na, jest to dalej tak jakby sprzedanie shorta na górce, czyli zwiększenie z dwa do dwa i pół. Jeżeli to teraz by spadało, to ja bym był w większym zysku. Jeżeli ta cena jeszcze dobije gdzieś do cztery, czterdzieści sześć tysięcy, to zwiększę tą dźwignię, myślę, do maksymalnie trzech. Więcej nie chcę przeginać, bo stop lossa będę ustawiać, myślę, na przebiciu tego poziomu, jeżeli takowy by nastąpił, bo tego nie, nigdy nie będziemy pewni. Pamiętajmy, że jest to gra, gra na szansę. A jeżeli ktoś jest zainteresowany grą na dźwigni, handlem lub kupnem swoich pierwszych kryptowalut, to oczywiście zapraszam na giełdę Bitget, która co ciekawe płaci, daje bonusy, daje punkty za codzienne logowanie. Można zgarnąć dwadzieścia sześć punktów za codzienne logowanie, za zrobienie K Y C pięćset punktów, a potem te punkty można sobie wymienić na U S D T, którymi można handlować na tej giełdzie. Punkty dostaje się również za pierwszą wpłatę, handel i kilka innych zadań. Giełda daje również ciekawe bonusy, ciekawe promocje i tak dalej, więc zapraszam. Link będzie w opisie tego filmu. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, że mimo tego, że Bitcoin może zaliczyć korektę nawet do trzydziestu tysięcy, to no my wierzymy w te fundamenty. Wiemy, że Bitcoin się nigdzie nie wybiera, fundamenty jego się nie zmieniły i zostanie z nami na lata. Pamiętajcie o łapce w górze, w górę, komentarzu taktycznym dla zasięgów, subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!